No witam Was bardzo serdecznie w Cities Skylines. Chciałem Wam pochwalić się tą dzielnicą, która funkcjonuje, o dziwo. <laughs> No bo pamiętacie, że była martwa i ona tak, mówię Wam, od czasu do czasu brak wystarczającej liczby klientów i tam za chwilę obumrze. Potem coś tam. No, tutaj nam się zrobił taki dziwny korek. Czemu? Nie wiem. Ja chyba zrezygnuję z tego, mam wrażenie, i to chyba będzie lepiej. Tak, i niech oni tutaj sobie zjeżdżają najwyżej, bo coś czuję, że to dobrze nie będzie. Nie widzę tego jakoś. Albo niech kombinują w jakiś inny sposób. Może im tutaj zrobię taki przejazd. Pomyślimy, nie wiem, czy nie wiem. Pokaż, bo tutaj zrobiłem takie linijki i teraz fajnie by było, żeby ich się pozbyć. O, niech sobie jadą na razie prosto, bo tutaj jednak to nie wypali. Musiałbym tutaj dupnąć rondo, a ja teraz to nie jest dobry moment na to, żeby tutaj robić rondo. Dzisiaj zajmiemy się autobusami. Autobus jakiś przeprowadzimy. Jeden, może dwa, może pięć. Zobaczymy. Tramwaj na razie nie. Będzie nam potrzebna linia autobusowa bardziej. Ty jesteś tak autobusową linią. I ty byś autobusową linią tutaj potem dasz radę? Dasz radę. Aha, czyli tutaj albo tutaj. Może byśmy dali ciebie... Kurde, szkoda, że po tej stronie coś, kurde, nie chcę. No ale dobra, no. No nie chcesz, to nie. Ja bym ciebie bardziej chciał tu. I ty byś miał, o, tutaj przystanek. Potem następnie byś miał tutaj przystanek. Będziesz wyjeżdżał, będziesz miał przystanek może tu nawet. Potem następnie... Aha, ty tutaj z tymi tramwajami to nie bardzo widzę, tak? Nie bardzo chcesz współpracować. No dobra. Dobra, skoro nie, no to nie. Ja bym ciebie w takim razie Nawet tędy bym cię chciał, żebyś przejeżdżał. Może gdzieś w tym miejscu, żebyś miał przystanek. Potem będziesz mi tutaj przejeżdżał tędy. Da radę? Da radę, dobra, bo ja tu muszę patrzeć, bo on mnie później robi w bambuko, a ja nie chcę. I tutaj byś jechał i dostarczał będziesz tutaj ludzi. Konkretnie to tu byś przejeżdżał i byś przejeżdżał tamtędy. Potem następnie byś przejeżdżał tutaj i będziesz wjeżdżał, powiedzmy tędy, nie? Tutaj będziesz jeszcze jechał, potem tutaj i następnie będziesz miał tutaj przystanek. Później ja bym ciebie widział, jak ty wjeżdżasz tutaj. Albo na razie zrobimy tak, że będziesz sobie wjeżdżał, no powiedzmy, że tutaj. Tutaj będziesz sobie skręcał. Będziesz sobie przelatywał tutaj. Następnie tutaj. Kolejnym przystankiem będzie ten. I będziesz przechodził tutaj, tutaj byś wyjeżdżał. Tutaj będziesz wjeżdżał tak. Tutaj będziesz miał przystanek tutaj i tutaj będziesz miał zawrotkę. Ja ci później zrobię pętelkę. No i po tych przystankach spróbujemy się dostać z powrotem. Mam wrażenie, że to się uda. Myślę, że się powinno nawet udać. Tutaj zrobimy tutaj. I chciałbym, żeby po prostu te linie jeździły mniej więcej tak, jak się dostają, nie? Tutaj. Czy tutaj jak zrobię przystanek, nie będziesz miał problemu? Nie. Nie będziesz miał żadnego problemu. I ja też to tak widzę, że ty byś chciał tędy. No dobra, to mi na razie pasuje.
Tutaj będziesz jechał tu, następnie tu, następnie tu. Chociaż wiesz co, byś tutaj, o, byś tutaj robił. Tutaj byś robił tak. I tutaj będziesz wyjeżdżał. Tak jest. Tutaj mogę cię przeprowadzić aż dotąd. Tutaj, czy ja bym chciał, żebyś miał? A miej sobie tutaj, dobra. Tutaj przy bramie bym chciał, żebyś miał. No to będziesz miał tutaj. No i oczywiście tutaj i będzie zamknięcie tej linii. Damy radę zamknąć tą linię. A co tutaj się podziało? Albo byśmy może nawet zrezygnowali z tych przystanków i dali je po prostu tutaj. Co ty na to? Jak ty to widzisz? Tak byś chciał? Jak będziesz się tutaj zatrzymywał, no to fajnie. Jak nie, no to nie. Jakiś widok jest, ale nie wiem, o co chodzi. To się pojawiło. I teraz to jest ta chyba linia. Tak, dobrze mówię? Pokaż. A jakbyś zrobił z tej linii taką zielonkawą, dobra. Albo nawet taką, o, żółtą. I na tą linię byś wysłał może jakiegoś takiego autobusika albo Hesa. Tu mamy Solarisy, Man Lion. Dobra, to będzie to. Ja to muszę tutaj obejrzeć, bo coś tutaj jest nie za bardzo. Ja bym chciał wiedzieć, co tutaj jest nie za bardzo. No, tramwaje sobie śmigają. Tutaj ludzie, zobaczcie, ludzie już czekają. Tylko teraz pytanie, czy na tramwaj, czy na autobus. Bardziej wydaje mi się, że na autobus. O, machają, siema. <laughs> Kurde, fajnie, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba. Tutaj jest jakiś chętny, czyli będą jeździć. Czyli tak. Czyli będą tak jeździć. No, powinno być, tylko tak czekam na jakiś autobus, nie? Jakiś autobus by już mógł jechać. Cokolwiek.
Zajezdnia jest pewnie daleko i może z tego powodu. A ja bym jeszcze chciał coś zobaczyć. Przystanki, pojazdy 22. Ok. To byś dał... O tak, mniej więcej. 32 zrobimy. No, tam się będą tłoczyć teraz. No, ale ja im nic nie poradzę. Oni tutaj wszyscy nagle chcą zjeżdżać. Z sobie tylko znanych powodów. No, nic wam na razie wam nic nie zrobię. Na razie wam nic takiego tutaj nie mogę poradzić, co ja bym chciał. Tylko nie mów mi, że wy tutaj wjeżdżacie, żeby tam sobie zjechać, bo to by było trochę złe. <laughs> No, naprawdę, to ja bym tak nie chciał, naprawdę, żebyście tak robili czasami. Chłopaki, tak nie róbcie. To by było naprawdę złe. No i myślę, że coś takiego będziemy tutaj... <laughs> Kurde. No tak, no jak już chcecie tam zjeżdżać, to zjeżdżajcie sobie, proszę uprzejmie. Poradzą sobie. Tak myślę, że w końcu sobie dadzą radę. Co tutaj w ogóle się wydarzyło? O co chodzi? Aha, bo te wyjeżdżają. Dobra, to ja im tutaj zrobię taki manewr. Czy ty jakbyś jechał jeszcze tam, czy to by było lepiej? Kurde, no nie za bardzo, nie za bardzo powiem. Aha, to jest po to, żeby tutaj się... Aha. Rozumiem, rozumiem. A to autobusy dopiero wyjechały. Ale aktrosik, patrzcie. Ej, to naprawdę fajnie wygląda.
No, naprawdę fajnie, naprawdę super. Tylko kurde, mniej super jest, że one tutaj coś robią takiego złego. No ej, jedźcie. Pojedziesz? Kurde, no ludzie. Kochani. Ale jest masakra z tymi samochodzikami, powiem wam. Oj, czasami jak się upro. No tutaj stąd weźmiemy, o, tak zrobimy. Czy to coś da? No zobaczymy. Bo już widzę, że jest, o, jest burdel, jest problem. Och, och. No ale zobaczcie, co oni tutaj robią. No zobaczcie. Czy wy to widzicie? <laughs> No naprawdę, chłopaki, macie trzy pasy ruchu, no bez jaj, no. Ej, ej, ale... Ej, tak nie wolno robić, no tam wcześniej możecie przecież, ej. No co za kurde, ej. <laughs> Ja nie wiem, dlaczego tak jest. Jakie to jest złe. <laughs> Nie wiem. Okej. No dobra, ale tutaj coś przyjeżdża w ogóle, czy co, czy jak? Halo. O. O kurde. Tutaj, że co? Że drogo? Oj, zbyt wysokie podatki. O my. Serio? Budżet. To ja mam wam co zrobić? O, takie coś wam mogę zrobić. To jest wszystko, co mogę dla was zrobić, chłopaki. Serio. Nic, nic więcej, bo... No sorry, miasto też musi z czegoś żyć, a jesteśmy na minusie i tracimy kupę kasy tutaj. Nie wiem, czy wy sobie zdajecie, czy wy sobie nie zdajecie, ale... No niestety. Tak to wygląda. O, właśnie o to mi chodziło, żeby zobaczyć te aktrosiki, te maniki. Ej, ale man to jest taki, powiem wam, przyzwoity, taka ładna sztuka. Ładny model. Niedawno go ściągałem. <laughs> No. Tak, ja wiem, miałem nie ściągać modów. Tak, ładne to jest, kurde. Ej, naprawdę śliczne. Fajne modeliki.
Tutaj takie coś. Ty byś mógł już zakończyć karierę. Ty też, ty też, ty też i ty także. I drugą linię byśmy tutaj zapodali z mieszkalnych tematów. Tylko ja bym najpierw stąd, nie, zaraz chwila, stąd bym coś poprowadził. I to by była nasza druga taka tutaj potrzebniejsza linia. No chodź, chodź, nie wstydź się. Tak jest. Ty byś był naszą tutaj linią kolorową i ty byś odjeżdżał z tego przystanku. Dajmy na to. Oczywiście, właśnie, a ja tak do więźnia tutaj nic nie mamy, a szkoda. Więc zrobimy tutaj taki szybki przejazd. Tutaj zrobimy oczywiście albo tutaj, tutaj i tutaj. Dobra, następnie tutaj, następnie tu, później coś może, o, dobra, tutaj. I ty byś, kochany, wjeżdżał w tą dzielnicę, bo tutaj nie mam niczego. I byś tutaj sobie, rozumiesz, wyjeżdżał, tylko... Aha, rozumiem, bo tutaj nie mam żadnej uliczki. No to dobra, no to będziesz miał tutaj przystanek, a potem tutaj. No tak. I tutaj będziesz wyjeżdżał, jadąc tutaj. Teraz, gdzie ty masz przystanek? Tutaj, tutaj, potem tu, następnie tu i kolejno będziesz dojeżdżał tutaj. To będzie krótka linia, ale przydatna. Tak sobie myślę. Teraz zrobimy mu kolor, na przykład na biało. Teraz byśmy zrobili inną linię. Tutaj damy jakieś krótkie. Myślę, że Solaris, ale to te długie są.
Citaro to są dwunastki. To są 15 Pro. Dobra, to daj taki. No, tutaj powinno to zdać egzamin. Ja bym jeszcze tutaj chciał mieć drogę, panie kolego. Tak, tylko pytanie. Dobra, coś takiego. I tutaj byś dał, tak. No, bo tutaj jest taki plan. Taki był od początku, nie? I ta droga mogłaby śmiało sobie wchodzić o, w tą drogę. Zresztą nie tylko, ale no przede wszystkim, nie? Tutaj na wprost daj. Jest? No nie zupełnie. Nie zupełnie, o to mi chodziło. Dobra, da się. Da się, będzie jeździł. Tak, będzie dobrze. I ja mogę tutaj już autobusikiem jechać. Kolejną linią. Myślę, że tutaj tak, od razu zrobimy tutaj przystanek, tutaj przystanek, potem poprowadzimy ścieżki, będą sobie chodzili, tak jak lubieją. Tutaj i będziemy sobie wjeżdżali tędy w tą dzielnicę. Tak. Ja bym chciał tą dzielnicą. Czy ja dam radę tą dzielnicą coś zrobić? Czy ty masz tutaj połączenie, czy nie?
Nie, nie masz. Czyli wjeżdżając w tę dzielnicę donikąd już nie pojadę. Dobra, czyli tutaj wam trzeba osobny autobus wam puścić. To wam puścimy osobny. Nie ma problemu. Tutaj wam zrobimy taki numer. Tutaj tędy, tędy, tutaj. I będzie przejeżdżał, będzie wjeżdżał tutaj. Będzie wyjeżdżał tędy. Będzie miał przystanek tu, tu. Tutaj nie zaznaczałem żadnych przystanków, prawda? No dobrze. Spoko. Ten będzie przejeżdżał tędy tutaj. I on będzie sobie tutaj właśnie wjeżdżał do tej strefy. Następnie będzie jechał tędy. Będzie jechał tutaj. Po to, żeby zakończyć linię tutaj. Dobra. Tak. Tak. I wracamy. Dzisiaj taki bardzo mocno autobusiarski <laughs> odcinek. Okej, tędy, tutaj. Ale musimy mieć to zrobione, dlatego że będzie nam to przydatne, będzie nam to potrzebne przy okazji komunikacji, która troszeczkę zminimalizuje ruch, a o to tutaj także walczę, prawda? I tutaj też nie było żadnego połączenia, tutaj już nie musi. Tutaj możesz mieć dopiero przystanek. Następny, powiedzmy tutaj. Aha, czyli tędy też nie da rady, nic nie da rady. Dobra. Tutaj i tutaj będziesz miał. Także tu, tutaj, no i potem Tutaj tylko, jak ty tutaj się dostaniesz, weź mi powiedz. Aha, przez tą pętlę będziesz przejeżdżał. No i dobra, i spoko, i pasuje mi to. Dobra, to wymiatamy. To już mamy tutaj trzy linie. Zabudujemy tutaj zaraz czymś, żeby tutaj cokolwiek powstało, dlatego że tak tego zostawić nie możemy, prawda? I z tego powodu i takiej przyczyny zrobimy sobie tutaj coś takiego. Może tak. I może tak. O, kurde. Będzie super. O, i teraz mogę ciebie połączyć tutaj. O. Widzisz. Czyli da radę. I tak, tutaj, wiecie co, z tych kamyczków zrezygnujemy. To nam nie jest do niczego potrzebne. Tutaj byśmy zrobili tak. Ja bym ciebie jeszcze przeprowadził tutaj, a ciebie mniej więcej tutaj. I tutaj zrobimy sobie ładny łuczek. Czy to jest ładny łuczek? No, widziałem ładniejszy, ale nie jest zły. Dobry łuk nie jest zły, prawda? No tak, byłby. Wchodzi nieźle. Bym to tak ujął. Oczywiście go wyprasujemy. Tak, oczywiście. Czyli tak, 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 tak. Zrobimy na przykład do tego. Aha, czyli ciebie tutaj nie zahaczyłem. Nie wiem dlaczego. I ciebie także tutaj nie zahaczyłem. Teraz byłbyś? Ja myślę, że spoko. Jest bardzo super. Tak. Tutaj samochody się raczej nie powinny zapuszczać. Tak jest. Tutaj postawimy małą bateryjkę.
Bo to będzie nam zależało tak troszeczkę, żeby coś tu prądu dawało, nie? Elektrownia słoneczna, ale to jest za duże. Ej. Wiesz co? To może to? 16 megawatów. No nie jest źle, nie? No tam by było 20, no ale tutaj jest 16. No powiedzmy, że coś takiego. O, i coś takiego. I tutaj zrobimy od razu mieszkalne. Tu będą mieszkały takie, wiecie, VIPy. Albo nie. Tutaj damy, żeby oni mieszkali sobie, o, na spokojnie, w domkach jednorodzinnych, bez przesady. Ta, tutaj będą mieli jakiś mały sklepik. Proszę bardzo. No i to tyle na dzisiaj ode mnie. Dziękuję Wam za czas, dziękuję za łapki, dziękuję za subskrypcję. Witam nowych subskrybentów. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.